Telewizja wPolsce.pl, Marcin Fijołek i nasz cykl gorących pytań. Zazwyczaj, drodzy Państwo, pytamy o sprawy polityczne, bo i kampania wyborcza, i całe zamieszanie wokół terminu i sposobu przeprowadzenia wyborów prezydenckich no siłą rzeczy ustawia naszą debatę publiczną tak, a nie inaczej, ale nie tylko polityką żyje dzisiaj Polska. Żyje także, sądząc przynajmniej po liczbach podanych, nowym filmem Marka i Tomasza Sekielskich, braci Sekielskich, Zabawa w chowanego. Film, który po ponad niespełna dwóch dobach uzyskał no niemal 4,5 miliona wyświetleń w serwisie YouTube. No i pytanie, czy można interpretować ten film jako atak na Kościół, jako próbę oczyszczenia Kościoła? Wszyscy rozmówcy, z którymi teraz rozpoczniemy rozmowę, film widzieli. Redaktor Terlikowski nawet się w filmie wypowiedział. Już spieszę tych gości przedstawić. Tomasz Terlikowski, wspomniany przeze mnie przed chwilą, tygodnik Do Rzeczy, dzień dobry.
Dzień dobry.
I Tomasz Krzyżak, Rzeczpospolita, dzień dobry.
Dzień dobry.
To zaczniemy od redaktora Terlikowskiego. Panie redaktorze, to pierwsza podstawowa sprawa. Dlaczego zdecydował się pan udzielić głosu w tym filmie i jak odbiera pan cały wydźwięk zabawy w chowanego?
Ja powiem w ten sposób, dla mnie ten film jest filmem o ofiarach. I to jest kluczowe. On nie jest atakiem na nikogo. On jest filmem o ofiarach, o tych młodych mężczyznach, już nie tak niektórych tak młodych, którzy kilkanaście lat temu zostali wykorzystani seksualnie przez księdza Arkadiusza H. Albo przez księdza Kanię, a których później w dość paskudny, obcesowy sposób potraktowały instytucje kościelne. Umożliwienie im wypowiedzenia się to jest jeden z elementów uzdrowienia sytuacji, także ich sytuacji wewnętrznej. Zadośćuczynienie jest jednym z istotnych elementów. I to jest film o tym. To jest film o tym także o innych ofiarach. Ksiądz, który ich molestował, mówi o sobie, że on także w młodości, a także później był wykorzystywany seksualnie, więc jest sprawcą, ale jest także ofiarą. Mamy siostrę, która z takiej bezsilności mówi o swojej bezsilności, o tym, że nie wiedziała, co zrobić. I ona, no oczywiście możemy powiedzieć, że powinna coś zrobić, ale tu nie chodzi o to, żeby ocenić, tylko żeby w niej także zobaczyć ofiarę, ofiarę systemu, ofiarę tego, że nie wiadomo było, co zrobić, ofiarę tego, że siostra na plebanii, nawet jak jest wszechmocną zakrystianką, to nie ma jakiejś wielkiej i bardzo silnej pozycji. W każdej chwili można ją zmienić.
I ofiarą wreszcie do pewnego stopnia jest także Kościół, który nie potrafi sobie w związku z tym poradzić z uczciwym, ludzkim i ewangelicznym załatwieniem tej sprawy w tej sytuacji, bo ja oczywiście mam świadomość, że Kościół w Polsce jest kościołem różnych prędkości. Są miejsca, gdzie się już powoli uczymy załatwiać te sprawy, a są takie, jak wszystko na to wskazuje diecezja kaliska, w której strategia nic się nie stało, katolicy nic się nie stało, nadal panuje. Czy miałem wątpliwości? Powiem tak, wątpliwości można mieć wtedy, kiedy jest 50 filmów, jedne powstają w gazecie, w Gościu Niedzielnym, inne w Niedzieli, jeszcze inne w innych mediach katolickich. No i powstaje film braci Sekielskich, ale takiego wyboru nie mamy w Polsce. Znaczy ten film nakręcili bracia Sekielscy podobnie jak pierwszy. No i dlatego wystąpiłem w filmie braci Sekielskich, bo mnie o to nie poproszono. A z doświadczenia niestety innych krajów wiemy, że dopóki sprawą nie zajmują się media świeckie, bardzo często media komercyjne, które podkręcają oczywiście ten temat, czasami nawet nadają mu trochę antykościelny czy antyklerykalny wymiar, to tak naprawdę Kościół za nic się nie bierze, nie załatwia tej sprawy. No nie było.
To zaraz jeszcze wrócimy do oceny skali zjawiska. Pytanie do redaktora też Tomasza Krzyżaka. Panie redaktorze, no prymas Polski zareagował dość szybko, kilka godzin po emisji filmu oświadczeniem, także no, prośbą do Stolicy Apostolskiej o wszczęcie postępowania wobec biskupa Edwarda Janiaka, biskupa kaliskiego. Pytanie jest takie, czy do reakcji Kościoła, struktur potrzebujemy tego rodzaju filmów? Czy tego typu historie były rzeczywiście nieznane na tyle mocno czy powszechnie, że nie można było się tym zająć wcześniej, szybciej, bez konieczności naświetlania tego dopiero przez media i przez reżyserów, scenarzystów?
To na początek powiem tak, że pan ksiądz prymas nie rzucił słów na wiatr w tym sobotnim komentarzu, bo z tego co wiem, to pismo do nuncjatury apostolskiej dzisiaj zostało wysłane i ono tam już dotarło. Więc teraz wszystko jest w rękach Watykanu i mam nadzieję, że ta sprawa nie utknie na biurkach gdzieś, czy to najpierw w nuncjaturze apostolskiej w Polsce, czy później w Kongregacji Nauki Wiary. Tym się bardzo szybko ktoś zajmie. Film od wczoraj, o ile dobrze pamiętam, ma już napisy w innych językach, w tym w języku angielskim. Też udało mi się już dowiedzieć, że link do tego filmu trafił do arcybiskupa Scicluny, który pewnie go za chwilę w tych dniach obejrzy. Natomiast odpowiadając na pana pytanie, czy potrzebny był taki zdecydowany ruch ze strony księdza prymasa, czy o takich sprawach nie było wiadomo. No, mówiło się o tym wiele razy, ale to była taka wiedza, na którą nie miano aż tak rażących i istotnych i bardzo ważnych dowodów, jakie zobaczyliśmy w filmie braci Sekielskich.
No, każdy biskup, niestety, to o tym kiedyś mówił biskup Pieronek, jest takim księciem udzielnym troszeczkę, nie odpowiada przed żadnym innym biskupem w Polsce, tylko odpowiada przed papieżem, więc trudno byłoby mówić o tym, żeby chwalił się biskup Janiak na przykład swoim kolegom z diecezji, z metropolii na przykład, że on ma taką, a nie inną sprawę i z nią nic nie zrobił. Więc ja myślę, że tutaj tej wiedzy o tym mogło rzeczywiście nie być i dopiero tej wiedzy dostarczył nam film braci Sekielskich, stąd taka zdecydowana reakcja. Innej się nie spodziewałem. Znaczy spodziewałem się jeszcze takiej reakcji, że biskup Janiak uzna swój błąd i sam odda się do dyspozycji Ojca Świętego. No tego nie uczynił, postanowił się bronić w nieudolny sposób, w taki sposób wydając oświadczenie, z którego po prostu jasno wynika, że nie dopełnił tych procedur, które być powinien wszcząć.
No właśnie, to i o procedury, i o skalę problemu chciałem dopytać. Teraz pytanie do redaktora Tomasza Terlikowskiego. Jak pana zdaniem to wygląda, jeśli chodzi o perspektywę nieco szerszą niż jedna diecezja czy jeden przypadek? Bo znów ktoś może powiedzieć, no dobrze, wszędzie są czarne owce, wszędzie są wyjątki, wszędzie można znaleźć w każdej grupie zawodowej, w każdej grupie korporacyjnej osoby, które łamią prawo, które zachowują się skandalicznie i niegodnie. Pytanie o skalę problemu w Kościele w Polsce. Jaka pana zdaniem jest odpowiedź na to pytanie?
Ja nie chcę odpowiadać na to pytanie z bardzo prostego powodu. My tak naprawdę tego nie wiemy. To znaczy musimy mieć świadomość, że jesteśmy na początku pewnego procesu. Każda kolejna ujawniająca się ofiara sprawia, że kolejne ofiary nabierają odwagi i zaczynają o tym mówić. A my jesteśmy na początku tego procesu, więc naprawdę możemy się spodziewać wielu jeszcze takich świadectw ofiar i niestety niektóre, także legendy, także mity polskiego kościoła, także wielkie postacie polskiego kościoła będą się prawdopodobnie mierzyć jeszcze z takimi zarzutami. Natomiast odpowiadając na to sformułowanie, że to są czarne owce, ten film tak naprawdę nie jest oskarżeniem, czy głównym oskarżonym nie jest ksiądz Hajdasz, czyli sprawca. Głównym oskarżonym jest pewien system. I jeśli chodzi już o ten system, to w tym systemie uczestniczą albo uczestniczyły trzy diecezje i o trzech diecezjach jest mowa. Jest mowa o archidiecezji wrocławskiej, z której pochodzi biskup Janiak, której księdzem był biskup Janiak i biskupem pomocniczym. Diecezja bydgoska, której ordynariusz był księdzem archidiecezji wrocławskiej i był biskupem pomocniczym archidiecezji wrocławskiej. No i wspomniana diecezja kaliska. Więc mamy trzy diecezje W tym filmie występują trzy diecezje i przynajmniej trzech biskupów, a w zasadzie czterech, bo mamy dwóch biskupów emerytowanych archidiecezji wrocławskiej, którzy, no można powiedzieć, uczestniczyli w tym procederze, bo mamy biskupa Janiaka, który jest podpisany na dokumentach przenoszących księdza Kanię z jednej diecezji do drugiej i odpowiadającego na pytanie, czy wiedział o zarzutach, nie potwierdzam i nie zaprzeczam, nie mówię tak i nie mówię nie. Mamy jego własne słowa, gdzie on mówi, że on za to nie odpowiada, bo za to odpowiada arcybiskup Gołębiowski, były metropolita wrocławski już, emerytowany. No i mamy jeszcze jedną informację, że ostatecznie za księdza, można powiedzieć, opowiedział się po stronie księdza jeszcze bardziej emerytowany, czyli poprzednik arcybiskupa, kardynał Gulbinowicz. Więc i wiemy, że obaj biskupi, i kaliski, i bydgoski, byli bardzo bliskimi współpracownikami, sekretarzami, później podopiecznymi kardynała Gulbinowicza. Więc jeśli mówimy o skali tego zjawiska, no to mamy przynajmniej trzy wymienione diecezje. No i możemy zadać pytanie, czy skala nie jest większa. Ale ten film mówi o trzech diecezjach, bardzo ważnych, powiedzmy sobie zupełnie otwarcie.
To prawda.
Metropolia Wrocławska to jest bardzo ważna diecezja. No a i diecezja bydgoska, która wyłoniła się, przypomnijmy, częściowo, bo to oczywiście jest łączona diecezja, ale z archidiecezji gnieźnieńskiej i kaliska, która też jest łączona, no odsyłają nas do kolejnych diecezji i rodzą kolejne pytania, więc ja byłbym bardzo ostrożny z takim lekceważeniem, że to jest niewielka skala. Problemem nie jest to, że są przestępcy w Kościele, bo oni się zdarzają wszędzie. Problemem jest system krycia tych wydarzeń.
No to drogi redaktorze i także pytanie do Tomasza Krzyżaka o ten system i także o to, jak ludzie Kościoła, także świeccy na co dzień, którzy no zderzają się dzisiaj z tym złem, które przedstawia w filmie choćby Tomasz Sekielski, mówią, no co dalej w takim razie, jak w takim razie mierzyć się z tym złem, już trochę wychodząc od oceny, od opisu sytuacji i pójść dalej.
No tak, rzecz, lekceważenie tego problemu.
Czy dzisiaj rzeczywiście potrzeba nam powiedzieć, że czekają nas w najbliższych tygodniach, miesiącach, latach, jeśli chodzi o życie Kościoła w Polsce, krew, pot i łzy, bo będziemy musieli zmagać się nie tylko z historiami, ale również z tym zderzeniem z systemem, który no korporacyjnie krył księży pedofilów.
No na pewno niewątpliwie cała ta sprawa, cała ta sytuacja wymaga od Kościoła tego, ażeby dzisiaj podjął bardzo odważną decyzję i przeprowadził audyt we wszystkich diecezjach, jak wyglądały tego typu sprawy. Ja bym namawiał do tego, żeby tego audytu nie robić samodzielnie, własnymi rękami, tylko zrobić to rękami zewnętrznej komisji zewnętrznej komisji, Komisji Watykańskiej, tak jak to stało się swego czasu w Chile. Nie dlatego, że możemy posądzać naszych biskupów o stronniczość i tak dalej, i tak dalej, ale żeby właśnie tego typu zarzutów oni, powiedzmy, uniknęli. Tomek w swojej wypowiedzi wspomniał o tym, że sprawa dotyczy trzech diecezji, ale przypomnijmy sobie też, i musimy też to wyraźnie powiedzieć, że arcybiskup Gołębiewski, zanim został arcybiskupem metropolitą wrocławskim, pracował w Koszalinie, w diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej, gdzie też była swego czasu bardzo głośna sprawa, zakończona ugodą pomiędzy diecezją a osobą pokrzywdzoną, gdzie osoba pokrzywdzona dostała po prostu odszkodowanie od diecezji, więc o tych sprawach musimy mówić. Są sprawy, są takie diecezje w Polsce, gdzie biskupi bardzo poważnie do tego tematu podchodzą, naprawdę bardzo poważnie i te sprawy bardzo poważnie traktują. Natomiast są takie diecezje na naszej mapie, gdzie się po prostu zwyczajnie o tym nie mówi, te sprawy spycha się gdzieś tam na margines, nawet się nie podejmuje próby wyjaśnienia takich tematów. Weźmy na przykład, nie wiem, archidiecezję szczecińsko-kamieńską, gdzie słynna sprawa księdza Dymera do dzisiaj, o ile dobrze pamiętam, jest niewyjaśniona. I takich spraw naprawdę mamy bardzo wiele, więc dobrze byłoby, gdyby dzisiaj Kościół poszedł za tym słowem, za tym, co zrobił prymas Polski i po prostu zwyczajnie poprosił o audyt. No, mamy sprawę, słuchajcie, panowie, nie tak znowu starą, świeżą sprawę, krakowską, arcybiskupa Jana Szkodonia, gdzie no, sprawa tak na dobrą sprawę, nie wiemy, co się z nią dzieje. Dowiedzieliśmy się o tym, że coś się dzieje kilka tygodni temu. Wiemy o tym, że Watykan uruchomił jakieś procedury na przełomie roku, ale na litość boską mamy już połowę maja i nic nie wiemy, nie wiadomo, co się w tym temacie dzieje.
Panowie, bardzo serdecznie dziękuję. To tak naprawdę zaczyn tej dyskusji, która nas czeka i którą prowadzimy i na łamach gazet, i na łamach mediów społecznościowych, i w internecie, i która pewnie będzie miała kolejne okrążenia swojej ekspansji tak naprawdę, bo problem jest poważny i myślę, że do niego trzeba będzie nie raz, nie dwa jeszcze wracać. Tomasz Terlikowski do rzeczy, Tomasz Krzyżak, Rzeczpospolita. Panowie, pięknie dziękuję. Za chwilę wracamy z kolejnymi gośćmi i tematami. Zostańcie Państwo z nami.